Splot dziejowych wydarzeń przyniósł Polakom szansę odbudowania własnego państwa po wieku niewoli. Mieli się znów połączyć, uporać z biedą i powojennymi ruinami, ugasić pożogę na granicach, a wreszcie pokonać czerwonego barbarzyńcę u bram stolicy. 100 lat temu ocalili ojczyznę.
Ryszard Gromadzki, witam. To jest program Ocalenie Ojczyzny. Program o tym, jak 100 lat temu Polska obroniła swoją świeżo odbudowaną, odzyskaną niepodległość. Program, w którym wspólnie z moim gościem, a jest nim Maciej Rosalak. Witam, Maćku.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Redaktor miesięcznika Historia do Rzeczy, historyk. Opowiadamy o sekwencji zdarzeń z lat 1918-1921, których głównym punktem była wojna polsko-bolszewicka i polskie zwycięstwo w tych zmaganiach z bolszewikami. Do tej pory koncentrowaliśmy się w naszej opowieści na zmaganiach militarnych pomiędzy Armią Rzeczpospolitej a bolszewikami. Dziś trochę więcej o kulisach tych zmagań, o, jak to się dzisiaj mówi, wojnie informacyjnej, wojnie propagandowej, wojnie na tyłach, piątej kolumnie. O tym chcemy porozmawiać. Jaką skalę miały tego rodzaju działania, działania prowadzone za linią frontu, działania natury propagandowej, działania związane z dezinformacją, z aktywnością piątej kolumny w tych kluczowych miesiącach roku 1920.
No, one miały bardzo duże znaczenie, a poza tym zwiększało się to znaczenie w miarę zaostrzania się konfliktu i jednocześnie niebezpieczeństwa, jakie zawisło nad Rzeczpospolitą. Pozwolić, że ja zacznę od takiego charakterystycznego cytatu. Mianowicie Jarosław Szarek w 5 lat temu wydanej książce 1920 Prawdziwy cud nad Wisłą opisuje wydarzenie z przełomu maja i czerwca 1920 roku. Sala Teatru Ludowego w Warszawie przy ulicy Freta wieczorem w Boże Ciało wypełniona była po brzegi. Wiec Ligi Antybolszewickiej zwołał jej założyciel ksiądz Antoni Około-Kułak z powodu trwającego 4 dni od 31 maja, a więc odbywa się to, prawda, to spotkanie prawdopodobnie 4 czerwca, strajku warszawskich piekarzy i widma strajku pracowników użyteczności publicznej. Na sali pojawiły się również grupki socjalistów i komunistów próbujących zakłócać przemówienia. Gdy na zakończenie zebrani zaintonowali Boże coś Polskę, bolszewiccy agitatorzy podjęli śpiew Czerwonego Sztandaru, ale ich słowa zostały zagłuszone. Przyjęto również rezolucję wzywającą do przeciwstawienia się strajkom wywołanym przez I tutaj cytat z tej uchwały. Zbrodniczą agitacją mającą na celu zniszczenie polskich źródeł wytwórczości i podtrzymanie nastroju rewolucyjnego, burzącego jedność narodową i przygotowanie gruntu pod panowanie kraju pod względem gospodarczym i politycznym przez bolszewizm i Żydów. I tu jest poruszany pewien problem, który bardzo skrupulatnie omijano, bo wydawał się bardzo delikatny, a mianowicie stosunku Żydów do sprawy niepodległości Polski, do sprawy konfliktu z bolszewikami i sprawy tego, z jaką się to reakcją spotykało ze strony polskiego społeczeństwa. Sprawa jest bardzo delikatna, dlatego że sama społeczność żydowska była szalenie podzielona. Nie można tutaj przeprowadzać wspólnego mianownika. Natomiast faktem jest, że od strony komunistycznej te dywersyjne komitety rewolucyjne, które powstawały już wiosną, a nasiliło się to wiosną i latem, były w olbrzymim stopniu zdominowane przez ludzi pochodzenia żydowskiego.
Ta proporcja, o której mówisz, nie jest niczym chyba zaskakującym, zważywszy na to, że przecież w partii bolszewickiej udział przedstawicieli narodowości żydowskiej w tych kluczowych gremiach bolszewickich też był bardzo reprezentatywny, bardzo wysoki.
No tak, no w tej samej piątce słynnej, prawda, która wtedy kierowała rewolucją, to pięciu ludzi było pochodzenia żydowskiego. Myślę oczywiście o Trockim, Kamieniewie, Zinowiewie. Zresztą Lenin, czyli czwarty, miał też domieszkę krwi żydowskiej i tam był jeden Gruzin wśród nich, prawda? Stalin. Zresztą najgorszy z nich, co tutaj dużo gadać. Natomiast Izaak Baszewis Singer w swojej autobiograficznej książce Miłość i wygnanie pisze o tym, jak to wyglądało w Warszawie na przykład. On był synem rabina, on był bardzo daleki od zarówno ideologii komunistycznej, ale tak również samo od ideologii syjonistycznej, tak samo od ideologii no, takiej niepodległościowej polskiej. Nie był zasymilowanym w pełni obywatelem Rzeczpospolitej, zasymilowanym po polsku. Ale on mówił, że jak spotykał się na przykład w klubach dziennikarzy tych jidysz z kolegami komunistami, to to byli bez wyjątku Żydzi, którzy do niego mówili, że przetną mu gardło, jak bolszewicy przyjdą. To były takie stosunki.
Powiedziałeś przed chwilą o tym, że trudno przykładać jedną matrycę do postawy społeczności żydowskiej wobec niepodległego państwa polskiego, ale jeśli chodzi o inspirowanie pewnego rodzaju działań, nazwijmy to sabotażowych, dywersyjnych, inspirowanie czy przekazywanie bolszewickiej propagandy, no można powiedzieć, że w tych kluczowych miesiącach roku 1920 To środowiska komunistyczne w bardzo dużym stopniu opanowane przez Żydów odgrywały decydującą rolę.
Tak, i to było zauważalne i tak to było odbierane. Przy czym przypomnijmy, że na przykład wiosną i latem były te sofrewkomy tak zwane, powstały w Lublinie, Hrubieszowie, Zamościu, Chełmie, Krasnym Stawie, Puławach i Krasinku. Ja mówię tu jakby o południowym froncie walki z bolszewikami. A na północy w Białymstoku, Siedlcach bardzo był mocny ten Sofrewkom, w Kałuszynie, w Włodawie. I tam byli ci działacze KPP przerzucani do tych obszarów przyfrontowych. I zdrada stanu przestała już polegać tylko na uprawianiu propagandy probolszewickiej, ale po prostu na tworzeniu zbrojnych oddziałów żydowskich, najpierw dywersyjnych, które za frontem tam robiły różnego typu ataki, wysadzały tory, prawda, a potem walczyły u boku Armii Czerwonej, kiedy ruszyła już ofensywa Tuchaczewskiego, a wcześniej jeszcze na południu, kiedy tam zbliżała się Armia Konna i inne oddziały bolszewickie, to też, oraz na tworzeniu komunistycznej administracji na zajętych obszarach, które ściśle współpracowały z Czeka, na przykład w wyłapywaniu, mordowaniu Polaków uznanych za wrogów bolszewickiej władzy, czy księży, nauczycieli, ziemian. To wszystko zresztą pan Jarosław Szarek, obecny szef Instytutu Pamięci Narodowej, bardzo dobrze opisuje.
Jak władze wojskowe reagowały na tą akcję sabotażową, akcję dywersyjną, na tą wrażą propagandę prowadzoną przez te grupy, o których wspomniałeś? Czy były jakieś zdecydowane działania, były ośrodki internowania dla tych, którym udowodniano tego rodzaju agitację i wrogą działalność?
No oczywiście starano się to pacyfikować, działała policja i tak dalej, ale to się wszystko nasiliło od momentu, kiedy 1 lipca została powołana Rada Ochrony Państwa, a generał Kazimierz Sosnkowski został odpowiedzialny za organizację i funkcjonowanie całości tyłów polskiego wojska. I on zdołał przywrócić porządek na zdezorganizowanym zapleczu frontu, stosując zdecydowane, nawet można powiedzieć drakońskie metody. On na przykład był projektodawcą szeregu aktów prawnych czasu wojny, na przykład wprowadził wojskowe sądy doraźne wobec osób cywilnych, te, które prawda, wbijały jakby nóż w plecy. I te masowe aresztowania działaczy komunistycznych błyskawicznie przerwały zdradzieckie działania Komunistycznej Partii Polskiej na tyłach wojsk polskich. No ale tam jak przychodziła Armia Czerwona, to było wiele gorzej. Notabene to z pamiętników jednego z żołnierzy Bułaka Bułachowicza przecież jest to, jak wkroczył do jakiegoś miasteczka, ale to było gdzieś na Polesiu i tam powitał go Czerwony Komitet, prawda, takiego Sofrewkomu, złożony z samych Żydów, jak on pisze, który dumnie powiedział, że właśnie rozgromił bandę Czyli tak nazwaną oddział Wojska Polskiego, bandę Piłsudskiego i tam pozabijał wielu, wielu z uczestników tej bandy. Bo on go wziął po prostu za czerwono armistę, oddział kawalerii czerwonej. A tymczasem on bardzo cierpliwie wysłuchał wszystkiego, prawda? Następnie zarządził, żeby zrobiono z tym porządek, tego przewodniczącego powieszono, natomiast reszta, żeby nie alarmować strzałami ewentualnie oddziałów sowieckich w okolicy, po prostu za pomocą szabli się z nimi rozprawiono. No, tak pisał. Taka była prawda niejednokrotnie.
Z czego wynikało to tak wrogie, nienawistne nastawienie dużych mas ludności żydowskiej do polskiego państwa, jednocześnie tak aprobujący stosunek do bolszewików? Jak można wytłumaczyć te postawy, które występowały tak powszechnie wówczas?
Mi się wydaje, że od razu trzeba jednak zastrzec jedną rzecz, że to nie był stosunek całej społeczności żydowskiej. Były przykłady na przykład bardzo lojalnego postępowania i rabinów miejscowych, i starszyzny żydowskiej i tak dalej. Natomiast bardzo skomunizowana była młodzież żydowska, bardzo. I to był fakt jeden, który się rzucał w oczy, a po drugie, po prostu ludność żydowska po tych 100 z górą latach nieistnienia państwa polskiego przyzwyczaiła się do tego, że tego państwa nie ma. To dla nich się wydawało coś dziwnego. My musimy jeszcze wrócić do w ogóle całego tego wątku z małym traktatem wersalskim, z problemem Ideopolonii, z problemem syjonizmu, Mitteleuropy i tak dalej, bo to było podglebie, to jest bardzo ciekawy problem, jeżeli pozwolisz, to następny odcinek temu poświęcimy. Ale w każdym bądź razie pamiętajmy, że okres walk o granice był szalenie dramatyczny. No i jak wiadomo, Paderewski zaprosił, zobligowany jakby tym propagandą światową, zresztą prasy znajdującej się w dużej mierze w rękach żydowskich, do tego, żeby tutaj zaprosić dwie komisje, jedną amerykańską na czele z Henry Morgenthauem, drugą brytyjską na czele z Samuelem Stewartem. Obaj zresztą byli pochodzenia
Przypomnijmy, chodziło o wyjaśnienie oskarżeń o antysemityzm, zwłaszcza w kontekście tego, co wydarzyło się we Lwowie.
o pogromy. Tak, no oni wyjaśniali sprawę 8 wydarzeń, które były określone przez propagandę jako pogromy i to pogromy przeprowadzane celowo przez władze polskie, notabene. Oni powiedzieli, że w ogóle pogrom nie wchodzi tu w rachubę. Morgenthau expressis verbis pisał tylko za ekscesy i te ekscesy były uboczne wbrew władzom polskim, które się rozprawiały z organizatorami. A z drugiej strony poza tymi komunistami istniała również ta syjonistyczna jakby strona, która żądała po prostu autonomicznego państwa żydowskiego, które miało powstać na terenach polskich. To wszystko opowiemy bardzo szczegółowo, bo to nie można ogólnikowo od razu przechodzić nad tym do porządku dziennego, bo się niewiele wyjaśni. Natomiast zagrażali jakby z dwóch skrzydeł. To byli ci komuniści żydowskiego pochodzenia, którzy po prostu byli zwyczajnymi dywersantami, sabotażystami i sojusznikami Sowietów, bolszewików. A druga, którzy mogli przynieść równouprawnienie, jakieś wyzwolenie tej społeczności żydowskiej i tak dalej. Oczywiście było to związane z tym, żeby ograniczyć tradycję polską, kościół polski i tak dalej, i tak dalej. Ale z drugiej strony syjoniści, którzy chcą Judeopolonii i w 20 roku ci syjoniści zgłosili taki projekt, to byli reprezentanci dziesięcioosobowego zresztą wtedy tylko Koła Wolnego Zjednoczenia Posłów Narodowości Żydowskiej. Zgłaszali to Izaak Grünbaum, Samuel Hirschhorn.
Czy jeszcze w Sejmie Ustawodawczym taki projekt został zgłoszony?
I Samuel Hirschhorn i to z Komisji Konstytucyjnej, żeby wprowadzić artykuł 113, który mówił o prawach mniejszości, bo myśmy przyznali wszystkie prawa mniejszości, jakie żądano wtedy na świecie i zresztą sami światli Polacy tak mówili, że tam prawa wyznania, kultury własnej i tak dalej, szkół, nawet no, oczywiście prasy, książek w języku narodowym, wszystko to było, ale oni żądali po prostu autonomii. I to był artykuł 113, który miał brzmieć tak. Ziemie Rzeczpospolitej zamieszkałe w przeważającej większości przez narodowości niepolskie stanowić będą autonomiczne prowincje, które otrzymają osobne przedstawicielstwo ustawodawcze, wybierane na podstawie wyborów powszechnych, bezpośrednich, równych, tajnych i stosunkowych, czyli proporcjonalnych. Osobne ustawy określą kompetencje tych ciał ustawodawczych oraz stosunek prowincji autonomicznych do państwa. O to było uderzenie po prostu w unitarność państwa polskiego.
No w istotę państwa, które odbudowuje swoją niepodległość, czyli taki był rzeczywisty cel owego konceptu Judeopolonii. Wracając do wątku, który podjęłeś, do wątku tego bardzo zdecydowanego przeciwdziałania przejawom agitacji, czy też dywersji, sabotażu ze strony grup komunistycznych w kluczowych miesiącach wojny z bolszewikami. Czy był obóz w Jabłonnej? Kto trafiał do tego obozu?
No, założył go Kazimierz Sosnkowski właśnie. I był on założony, on miał jakieś 3 tygodnie, ale to było w momencie kiedy największego nasilenia walk, to było w sierpniu i do początku września On istniał. I przede wszystkim tam byli osadzani ludzie z wojska, którzy byli przyłapani na agitacji bolszewickiej i to było około 1000 ludzi, ale też trafiali inni, którzy byli podejrzani o sympatie probolszewickie i tak dalej. I tutaj trzeba powiedzieć taką rzecz, bo to są bardzo ciekawe wspomnienia Alfreda Tarskiego, który dawniej nazywał się Alfred Teitelbaum, który potem w Berkeley poznał Miłosza. To był polski patriota, który w 23 roku razem z bratem zresztą przyjął katolicyzm, zmienił nazwisko właśnie z Teitelbauma na Tarskiego. Jeden z najwybitniejszych logików wszechczasów, obok Arystotelesa on jest wymieniany, naprawdę. Według jego twórca semantycznej definicji prawdy. I on mówił, że tam śpiewano na przykład My pierwsza brygada, tak żeby unaocznić tym dozorcom polskim, którzy zresztą byli bardzo łagodni, że nikt tutaj nie chce z wywrotu robić, a przynajmniej z tych, którzy to śpiewali. I żeby było weselej, to śpiewali między przerywniki dawali jabłonna, ach jabłonna, nadzieja nasza płonna na melodię Titiny. No i to tak wyglądało tam.
Ale to pokazuje, jak pełen paradoksów był to czas.
Według Alfreda Tarskiego przecież.
Pełen paradoksów, które trudno z dzisiejszej perspektywy nam może przyjąć i zrozumieć.
Tak.
Myślę, że tak jak zapowiadaliśmy wspólnie, wrócimy do tego szerzej. Dziękuję za tę opowieść, a my z Państwem spotykamy się niezawodnie w przyszłą sobotę, dokładnie o tej samej porze. Do zobaczenia.